Wiem, że powinienem wczoraj zadzwonić, ale za dużo na głowie. Dzwonię zapytać, czy jesteś gotowy teraz iść do pracy. Za 7 minut jestem po ciebie, czy nie?
Na 7?
<laughs> No.
Ja się kąpię teraz. Myślałem, że kurde po 8.
Nie, dawaj. To weź szybko, no i ten ja poczekam najwyżej. Jadę do ciebie pod klatkę, z budowy od siebie wyjeżdżam.
Ja się kąpię teraz.
No to kurwa, to ile ty tam potrzebujesz na tą kąpiel, chłopie? Co to jest, jakaś prima ballerina? Opłukaj się i wyłaź. Co?
Kurwa.
A jeszcze się z Piotrkiem na WhatsAppie umawiam, bo pożyczałem mu moją łatę, a dzisiaj się przyda, bo fajnie by było zrobić ten fundament pod garaż. Żeby było to z bani przygotowane, bo jutro przyjeżdża. Ciekawe, czy światła działają. Nie wiem, jakieś cudowne ozdrowienie. Pamiętacie, parę odcinków temu mówiłem, że mi się coś porypało z gniazdem, bo zahaczyłem, jak ciągnąłem ta trochę przepakowaną przyczepkę. I myślałem, że mi światła nie działają, no bo po prostu mechanicznie rozwaliłem gniazdo. A wychodzi na to, że ja chyba po prostu nie dociskałem tej wtyczki do końca jak trzeba. Bo teraz tak się trochę przyłożyłem, żeby ją docisnąć. I działa. No to co, jedziemy po Cześka, nie? Dzisiaj zbyt wiele roboty dla dwóch to tam nie ma, pewnie poradziłbym sobie sam. Ale co to za dzień, a tym bardziej odcinek bez Cześka, nie? Jedziemy po niego.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Dzień dobry, piękny kawalerze. Niespodzianka. <laughs>
Wszystko, co powiem, może być użyte przeciwko mnie. Dzień dobry. Myślałem, że powiesz normalna praca do 17, jak u Piotrka, to mi tu już mówisz, że mało pracy.
Ja pierdzielę, Czesław. Ty kurwa na randkę przyjdziesz czy do tego? Wiecie jak pachnie?
Tak pachnie. Przecież człowiek...
Na randkę się kurde wyszykował.
Nie, jak się golę, żeby mi gęba nie piekła, to trzeba się czymś ten, nie?
Się wypachnił skubany. Ja tak od 7 rano krążę. Dziecko do szkoły, na zakupy,
No właśnie myślałem, że ty zawieziesz dziecko na 8, to tak szybko nie będzie.
na budowę, do garażu. Musiałem odwieźć wiertnicę, bo przecież ogrodzenie już tam stawialiśmy. A teraz jedziemy do Fimala po deski na ławy drutowe. Wkręty, żeby te ławy poskręcać i skoble, żeby zrobić ogrodzenie. A Piotrek zaraz nam gdzieś podrzuci łatę, bo gdzieś się kręci w okolicy. A my jedziemy po jakie dechy.
I by było. No nie przewalił człowieku. Ja myślałem, że będę miał nagranie życia, a on się zatrzymał 50 metrów od tej ciężarówki. No i wstrzymany ruch pociągów, gość Litwin jakiś, nie? Wszystkie te ciężarówki, co jeżdżą na budowę, człowieku zatrzymali się i łachazy go targali. <laughs> Na środku torowiska, bo tam to torowisko było kiedyś przejezdne, potem je zamknęli, niby tymczasowo już chyba z 5 lat jest zamknięte i nie ma między torami, wiecie, tego wypełnienia płyt, żeby było równo. Jak on przejechał przez ten pierwszy tor, to mu te koła wpadły między tory na torowisko i <laughs> nie mógł wyjechać, pourywał zderzaki. No ale taka niecodzienna sytuacja, nie?
Siema ekipa remontowo-budowlana.
Zobacz, jaki elegant nam No.
Nie. Nie, nóweczki?
No.
Piotrek był szybszy, ale kurde trochę za ciasne były, no kurde.
Cześć wam.
Cześć, cześć Piotrek. Nagrywasz?
Nowa robota?
Robota, no. Budowa. Zaczynamy nową budowlancję, kurwa, gdzieś budy.
Tak. No. Dobra.
Co zrobić?
Nie?
Patrzcie, kto nas odwiedził.
<laughs> Spotkali.
Dwóch mistrzów na robocie, teraz to się czuję, kurde, pewny.
Ale tylko dwóch mistrzów jedzie na robotę, trzeci nie.
No prezes, nie może prezes jeździć przecież na roboty wszędzie.
Jak jest dwóch mistrzów, to jest dobrze.
No. Piotrkowi pożyczyłem łatę, jak robił u siebie, wylewał ten chudziaka.
Chudziaka i nawet jej nie użyliśmy, nie?
No, tak jak mówiłem. Bo mieliśmy tą łatę wibracyjną 3-metrową czy 4-metrową, nie?
Tak, no.
No, mówiłem, że to nie będzie potrzebne, no ale...
Właśnie. No. A gość, który przyjechał z betoniarni, ten co trzymał ten operator, nie? Mówi tak, chłopaki, jak ja widzę pręty prowadzące, nie? To już wiem, czego mogę się spodziewać.
Tak?
No, tak zaczął.
No, oni wszyscy.
A później jak zobaczył, bo kumpel to lał akurat, to wiesz, no w sumie to jedna osoba była potrzebna, tak prawdę mówiąc, nie? I druga tylko co do tego.
Dociągnij.
Jak już zobaczył, jak on lał, że on rzeczywiście te 10 centymetrów, 12 centymetrów lał, wiesz, i tak idealnie równo, praktycznie nie trzeba było rozgarniać nic, nie?
Nie, no ja ściągałem tam Piotrkowi z boku ten.
On mówi tak, chłopaki, wy to jesteście profesjonalistami, nie?
Troszeczkę trzeba, minimalnie. No.
<laughs> Bez kitu.
Piotrek ciągnął, a my tam z dwóch stron ściągaliśmy troszeczkę tego nadmiaru
Nadmiaru.
No, trochę, ale naprawdę
i...
No.
trochę tylko, nie?
To u mnie to była masakra, nie? Gość tylko ten, co mi pomagał, znajomy, z pompą pobiegał, wylał to i pojechał.
No.
Deszcz spadał, że 3-4 godziny, a ja to sam na 144 metrach, nie?
O ja.
<laughs> No, dało mi w kość.
Oj, domyślam się, co musiałeś przeżywać wtedy.
Chciałbym wam powiedzieć, że będzie robota, bo mam drugie spodnie na zapas, mistrz mi kupił.
<laughs>
Znaczy, że poważna robota się szykuje.
No.
Że tylko prać i drugie zakładać.
Teraz to już robimy u ludzi, to już wiesz, to już...
A wcześniej nie u ludzi?
No, wcześniej u mnie. <laughs> Dobra, to mamy łatę, mamy. Aha, miałem jeszcze te paski kupić, dobra, wracam do sklepu, bo mamy deski 4.
Jeszcze musisz łaty wziąć.
Nie, starczy mi, wiesz?
Ale łaty te do tego, bo to są deski, ale łaty masz?
Na dachu 4,40 na drabinę, nie?
A. O.
To do środka schowam, bo to
Tylko no, muszę te kupić gumki te ściągające, bo przecież luzem wszystko jest, nie? Nie mam czym przypiąć.
A, tak.
Mam gdzieś w samochodzie, ale tam jest takie Kongo.
Tutaj masz. Na pewno.
O, dobra, to nie muszę iść, dobra. Patrz.
No szutry, nie? No to bez podłoża twardego postawiłem, od razu się gibnął, od razu klamka złamana, nie? Na dzień dobry. A kumpel. No i to była moja jedyna gleba i od nas jedyna taka poważniejsza. A kumpel jeden. Tak 10 razy minimum, nie? Gleba. Cały czas na tych, bo my takimi szutrami, piaskami, wiesz, ciężkimi jechaliśmy, nie?
Ja kupiłem nowy motor z salonu. Pierwszy raz go uruchomiłem, wsiadłem na niego, się przewróciłem, klamkę złamałem. Nawet metra nie przejechałem, się przewróciłem, klamkę złamałem.
<laughs> Ale już go kupiłeś, czy dopiero
Metra nawet nie?
Nie, nie.
miałeś pierwszą jazdę próbną i facet mówi, no to już sprzedany.
Ja byłem w Łodzi po niego, przywiozłem go tutaj i w sobotę jeszcze był taki mroźny poranek, to zimą było. Lód leżał i wzięliśmy motory na przyczepki, pojechaliśmy na tor. Wsiadłem na niego, odpalam i mi się noga gibnęła, znaczy, no nie wiem, tam nie było kopki. Jakoś tam źle stanąłem czy coś, na bok i jeb, i klamka połamana. <laughs> Nie miałem hamulca. Dlatego mam, widzisz, jeszcze mocowania mi zostały po stojaku, nie? Taki stojak się tutaj wczepiało, on stał, motorem w środek wjeżdżałeś i zapinałeś na tym, na stopkach, nie?
A.
Mam ten stojak, jak chcesz, to ci dam, bo mi niepotrzebny.
Dobre, dobre, dobre.
To tutaj go wsuwasz, tak go wsuwasz, masz takie dwa ta i są takie wciskane, że jak wjeżdżasz i on, tutaj ma stopki motor, nie?
No. No.
To od góry zaciskasz, tam są takie zębatki, tak trrr, zaciskasz i koniec.
O kurde, to nie wiedziałem nawet, że na przyczepkę zwykłą coś takiego można ten.
I stoisz. Jeszcze tu se wziąłem hak, tam se wziąłem hak i takie pasy, wiesz, ściągające na tej samej zasadzie jak to, tylko na zaciąg, nie?
No. No.
I to pakowanie go na motor?
I tam masz... Aha, bo te haki nie były oryginalne.
Nie, to sobie porobiłem, nie? Bo jak jechaliśmy gdzieś na zawody w Polskę, no to go przypinałem na wszędzie, nie? Bo mi się ze dwa razy wyjebał podczas jazdy. To już go wszędzie przypinałem i ten.
Dobra opcja, ale o tym nie wiedziałem, że coś takiego na taki.
No.
Aha, bo tu są dwa, dwie sztuki takie.
Tak, to, no i to jest przekręcone. Jak ten, jak będziesz chciał, to ci to dam, bo ja tego nie potrzebuję, nie będę jeździł. I taki najazd miałem drewniany, zrobiony piękny, sobie stawiałem. Kaski, zbroje, wszystko, ile pieniędzy na to wydałem.
Też chciałem najazd kupić, ale najazd jest drogi ogólnie.
Przez...
Wiesz, no nieadekwatnie do tego, co jest.
Dobra, jedziemy w końcu do pracy, bo na razie to czas spędzamy na piciu kawy. Nie? Jedziemy robić.
Jak się dwóch mistrzów do kupy zajdzie, to nie potrzeba trzeciego.
Dobrze, że jest pogoda. Gdyby taka pogoda była, to może byśmy ten stan zero skończyli tutaj w 2-3 tygodnie, nie?
Nie ma problemu, no nie ma problemu, tylko zobaczymy, gdzie ten stan zero.
Hmm? Czesiek nie wie, gdzie jedziemy, nie wie do kogo. Ja mu mówię, to on mi nie wierzy. Zaraz pozna inwestora.
Jak to ten inwestor, tego poznawać nie muszę, bo go dobrze znam, ale nie wiem. U braciaka, rozumicie, to u braciaka to ja glazurę, terakotę robiłem. Gładzie, kasetony, sufity podwieszane robiłem. Ale żeby budowę u braciaka robił, to ja jeszcze nie robiłem, wiecie, no.
Widzowie nie wiedzą, jaki jest wasz stopień pokrewieństwa i że w ogóle jest. No ale to już powiedzmy i miejmy to z bani. Czesiek i Tomek to bracia, po prostu.
Ale ja nie wiem, nadal w to jeszcze nie wierzę, dopóki braciaka tam nie zobaczę, bo...
Tomka budowa czy nie Tomka?
To nie są.
To nie Tomka?
Nie, tam
O, ja wyciągnę maszynę i podocinamy te dla geodety. O, proszę bardzo. A?
jeszcze mokre. <laughs> To dla mnie ciekawe. Patrzcie, jeszcze mokre.
No farciarz, zobaczcie, dychę znalazł.
Dobra, trzymaj.
Nie? No to trzymaj, no kurde, znalazłeś to chowaj, no co? Trzymaj.
Co? Brudna robota.
No to przecież to są do roboty spodnie. Szkoda mu spodnie. No to załóż z powrotem tamte, a te powieście sobie ładnie wiszą, niech będzie, że masz.
No te za ładne są, żeby je kurde tak od razu. Buty te mam włoskie, zobacz. Italiano vero, kurde, ze skóry, trzymają się.
No, jesteśmy koło lotniska, to tu będzie cały czas. Teraz wiatrakowiec.
Tam kurde to.
Nie, tutaj, Czesiek, tu. Na przyczepkę, na przyczepce to podniemy.
O!
Czekaj, ile mamy? Raz. Dawaj, też ją potniemy.
O!
Żartuję.
O! Jak nie kurde te z rana.
Pociągi to samolot.
To kurde. Ja.
Dobrze, żyjemy chociaż po tym. Ewentualnie z kosiarką mnie latają rano. I się czuję jak kurde w dniu świra chodzę.
Wszystkie dechy na środek zaniesiemy. Albo tutaj, o. Czesiek, a ty nie potrzebujesz paska do spodni?
Trochę. Tak.
Spadają z dupy, co?
No to tak. Nie wiedziałem, że będę potrzebował pasek do spodni.
Teraz idziemy robić ten fundament pod garaż. Dobra, tu zrobimy garaż.
Tak
No to jest w miarę wyrównane, nie? Musimy tylko wkopać bloczki, żeby było równo. No to powiedzmy, że jeden pierwszy narożnik będzie tutaj. Tu będzie pierwszy narożnik, tak?
3 metry, tak?
Tak, jeden pierwszy wkopiemy. Trzeba wyrównać.
A nie, tu przy tym.
Trzeba od razu trochę większe robić, żeby tego nie dźwigać. A potem co zostanie, to się obsypie, no. Dobrze? Dobra, i to jest nasz bazowy i od niego robimy całą resztę. No. Tu. Teraz zrobimy ten poprzekątny. No, tak jak teraz jest idealnie. Tak. Czekaj, to nieważne.
No nie wiem.
Tutaj do połowy bloczka. I tu, żeby bloczek był też na połowie, czyli tak, tak, tak i tak. Tyle co tam, no?
Jak się pomartwi, nie dobrze. Tu głębiej, bo tu było wyżej, nie widzisz?
Było tak samo było.
Tu nie jest z tamtego.
No, będzie dobrze?
No teraz oko.
No, Czesiek zrobił, jest dobrze, nie?
Bo teraz mówiłem, że będzie za dużo. Nie.
A ja się mądruję. Fundament mamy zrobiony. Przód cały, tak jak sobie Tomasz życzył, z bloczków. Co, bierzemy się za siatkę? Ale wiesz co, tak wieje, że ja chyba zrobię tego, timelapsa, bo to i tak nic nie będzie z tego dźwięku. To zrobimy to inaczej. Cyk.
Tu Czesiek po kolei. Tu.
Tak, tak.
Inwestor przyjechał.
O!
Czyli jednak.
Gdzie masz organki?
Przyniosę na jutro.
Mistrz Grzegorz mi dzisiaj przygotował robotę tak, że się o jedną łopatę żeśmy musieli kłócić, bo był czas. A jest jedna łopata na budowie dwóch ludzi. No i tak wszystkiego po jeden jest. Także jeszcze wiecie.
Miałczek w lewo, miałczek w prawo.
<laughs> Miałczek
Co teraz?
Co zrobić?
Prąd się doprowadzono. Bo Grzesiek ma to w sobie, że robimy, robimy i się prąd z akumulatorów <laughs> często kończy, a ja wolę kurde, jak jest jednak prąd dodatkowy.
Się znowu docinamy te.
Ścinamy te słupki, żeby były te zaostrzone. Baterie się kończą. Mówię, ja pierdolę, nie mam już baterii. Znalazłem jeszcze jedną na szczęście w tym. A ten już się brechał. Mówi, znowu baterię, znowu 10 minut i do domu. <laughs> Ile razy tak było? Na budowie cały dzień, grubo, cały dzień. Wjeżdżamy na budowę, 20 minut prądu nie mam.
Dobra, nie będę mówił. Nie, to nie nagrywaj tego znowu.
Ale
A jak jest...
Zapomniałem.
<laughs> Ale dźwięki tak słychać, nawet jak nie jest skierowane na ciebie. Także możesz mówić.
Nie będę.
Mów, dobra. To nie nagrywam cię już, mów. <laughs>
będziemy przy...
Tu na razie jest ściernisko, ale za 2 miesiące już będzie ten stan zero. Razem z instalacją ściekową i wszystkimi
Tak słabo rymujesz.
rzeczami.
Początkujący MC. Co ty masz za obiekcję?
Wszystko, co powiem, będzie użyte przeciwko mnie. Mam prawo do adwokata. I moją betoniarkę muszę doprowadzić do pełnej świetności.
Ty to weźmiesz tam, cię zostawię na jeden dzień rano z młotkiem, żebyś ją odbetonował najpierw, bo
Tak, odbetonowo. No i właśnie bardzo dobrze, że ona jest zabetonowana.
zobaczymy, czy ona w ogóle będzie tu potrzebna.
No i trzeba się... No, chodź rękę po... To chyba tak.
Na razie, do widzenia!
Do widzenia.
Dobra, córka skończyła lekcję, siedzi na świetlicy. Zabiorę ją, pojedziemy na obiadek i zabiorę ją, moją ukochaną, na koniki.
Ten koparkowy przyjedzie?
No zobaczymy, zadzwonię do niego.
Co, on będzie tu jeszcze kopał, ale chyba tylko od środka przy brzegu łopatami, czy jak?
No całe ma wykopać tam, a tam wjechać i nam wykopać.
No to kurwa ten, a. No to ruszy, rozumiesz, te. Co oni ustawiali, czyli geodeci.
No to... No tak robi, żeby nie ruszyć. Chociaż u mnie koparkowy ruszył ławę. Jak przyjechał. I tam chyba musiałem nawet do tego jednego punktu wzywać geodetkę ponownie, o ile dobrze pamiętam.
A.
To tyle czasu minęło, że nawet nie pamiętam, co ja robiłem na początku budowy, a ta budowa jeszcze nawet w połowie nie jest. <laughs>
No ale...
No trudno, no nie ten.
Będzie jeszcze dach, zrobimy, zobaczysz.
Zrobimy dach, naprawdę. Zobaczycie, że zrobimy dach. Nie wiem, co będzie dalej, co zresztą, ale
Zamkniemy tą bryłę raz na zawsze.
zamkniemy, no.
Nie będzie też kapał jak w tym. W Egipcie mają, że kurde dachu nie mają, żeby podatków nie płacić. Będzie z dachem.
Obrotówka.
O, patrz, jaka ładna kopareczka, widziałeś? Taką by ci machnął. Praca w re. Ciąg dalszy, kurczę, naszych prac idzie. Dwa stany zero zrobione. A jeszcze w tym roku zrobimy trzeci stan zera, a może i coś jeszcze, zobaczymy.
Wiecie, tak naprawdę żadnymi wybitnymi fachowcami od tego nie jesteśmy. No ale kurde, jakby nie patrzeć, to jednak tą bryłę żeśmy zbudowali, nie? No to jutro 7, nie?
No.
Pojedziemy, zamówimy stal, pojedziemy do Fimala po deski, przyjedziemy, pomierzymy, gdzie co ma być metrówkę, trzeba z budowy jeszcze ode mnie zabrać, jak... Aha, ja jutro małej nie będę do szkoły wiózł. Dobra, tyle na dzisiaj. Czesław już w domu, jesteśmy umówieni jutro na 7 rano. Jutro odbiorę Cześka, pojedziemy, zamówimy stal. Pojedziemy, weźmiemy jeszcze trochę tych desek, żeby uzupełnić te ławy drutowe, bo mamy tylko zaznaczone 4 osie, a musimy sobie sami tam jeszcze policzyć chyba ze 3 czy 4. To jutro to. I jak uda nam się to jutro zrobić, bo nie wiem, ile mi to czasu zajmie, no z moim doświadczeniem, no to sorry, wybaczcie, ale nie wiem, czy to zejdzie nam godzina czy 3, więc koparkowego nie umawiam. Zadzwonimy do niego jutro i zobaczymy. Będzie dobrze, no? Jakoś to wykopiemy.
Sam buduję dom. Bez kredytu.